Cześć kochani, dzisiaj będziemy sobie jeszcze raz kontynuować temat dwóch poprzednich e, nagrań na kanale YouTube, czyli dzisiaj jeszcze będziemy sobie rozmawiać na temat wieczornego objadania się. Dzisiaj podam kolejną sytuację i kolejną propozycję rozwiązania. Do, akurat do tego tematu zainspirowała mnie dzisiejsza rozmowa z Madzią, która robiła mi oto właśnie te cudowne pazurki. Zachęcam w razie czego do Magdy i podlinkuję oczywiście tutaj w opisie pod nagraniem na kanale YouTube dane do Magdy, gdyby chciał, ktoś był zainteresowany. Ja oczywiście jeszcze tutaj na początku, zanim zacznę do Was mówić już na ten konkretny temat, to oczywiście jeżeli będziecie, jeżeli będziecie uznawać, uznacie, uznajecie ten materiał, te materiały, które Wam daję za wartościowe, za potrzebne dla Was, bardzo Was proszę o polubienie oczywiście tego nagrania oraz bardzo Was proszę ewentualnie za subskrypcję, czy również za komentarze. Oczywiście proszę za, o łapki w górę, a nie w dół, no bo tak jak już kiedyś mówiłam, kto chciałby łapki w dół? No chyba nikt. Także y, komentarze tak samo, jeżeli macie coś wartościowego, coś pozytywnego, coś ewentualnie również konstruktywnego do dodania, to Was bardzo proszę. Y, po prostu kanał będzie się wtedy rozwijać, to co robię będę, będzie mnie tak samo jeszcze bardziej nakręcało, żeby tworzyć Wam jeszcze więcej różnych y, treści, także bardzo serdecznie Was zapraszam, a teraz już zaczynamy mówić y, o tym, co najważniejsze w tym nagraniu, czyli o pewnym rozwiązaniu pewnej sytuacji. Zdarza się często tak, że um, przychodzicie na przykład z pracy do domu i po południu załóżmy zjecie coś, powiedzmy już ma być koniec, um, macie więcej nie jeść i przystępujecie do jakiegoś gotowania, przygotowywania jakiegoś, e, jakichś posiłków na przykład na kolejny dzień czy na kolejne dni. I załóżmy, podamy sobie temat e, piero, pierogów, prawda? I załóżmy, no, no jest to danie czasochłonne, pracochłonne, trochę tego czasu spędza się w kuchni i tak naprawdę można się opierać temu zjedzeń, przed zjedzeniem tego produktu, czy tych produktów, czy tego dania, no ale po prostu długość czasu spędzona przy przygotowaniu tego dania doprowadza do tego, że nasza siła woli osłabia się i zaczynamy po prostu sięgać choć po jeden kawałeczek, choć po jedną sztukę i z tego za chwilę może się zrobić wręcz nieograniczona, nieopanowana ilość tego jedzenia i w zasadzie zaczynamy już znowu się objadać, zaczynamy jeść na wieczór i kolejny dzień, czy kilka dni, czy nawet tydzień, czy dłużej, jakiś tam czas mamy, że tak powiem, już przyblokowany, jeżeli chodzi o chudnięcie. I teraz tak, wiadomo, że te rozwiązania, które będę teraz proponowała, nie będą rozwiązaniami dla wszystkich i nie zawsze uda się to po prostu wdrożyć, bo czasami pewne propozycje, że tak powiem, albo jakby sytuacje związane z przygotowywaniem posiłków wychodzą, wychodzą nagle, załóżmy dzieci tam gdzieś marudzą, nie zjedzą tego, nie zjedzą tego i tak naprawdę nie miałyśmy, nie mieliśmy w planach przygotowywania czegoś dzisiaj. I mm, bo na przykład jest jakieś jedzenie, no ale widzimy, że dziecko nie zje, więc, że tak powiem, w desperacji człowiek już zrobi wszystko, e, prawda, wszystkie mamy mm, wiedzą, że jak dziecko nie chce zjeść nic, no to już zrobimy wszystko, żeby zjadło chociaż e, cokolwiek, prawda, i kombinujemy z kolejnymi e, posiłkami, może się skończyć po prostu tak, że my, mimo że nie planowałyśmy, nie planowaliśmy e, przygotowywania jakiegoś konkretnego dania w danym dniu, to jednak po prostu tak to się kończy, że jednak je przygotowujemy. Więc rzeczywiście mm, mogą być takie niezaplanowane sytuacje, albo mogą być na przykład takie sytuacje, że y, jakby no, no, no nie da się, prawda, albo będziemy tylko ograniczone um, do pewnego przygotowywania pewnych posiłków um, w inny sposób niż po południu w tygodniu, na przykład będzie to możliwe tylko podczas weekendu. Także ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie każde rozwiązanie będzie dla, dla wszystkich, ale tak jak często mówię, jeżeli chociaż jedna osoba na tym skorzysta, no to w ogóle będzie rewelacyjnie. I teraz tak, co możemy zrobić? Na przykład mamy osobę, która ma w miarę mm, taki nieunormowany tryb pracy i mogłaby sobie w jakiś sposób zaplanować, zorganizować ten czas bardziej w pierwszej połowie dnia, na przykład robi jakieś inne rzeczy, typu je coś tam na szybko rano, prawda, no wtedy nie myśli jeszcze o tym, żeby przygotowywać coś konkretnego do jedzenia, tylko załóżmy przygotowuje coś na bieżąco, są to bardziej jakieś takie propozycje kanapkowo-lunchowe, takie na szybko, prawda, a załóżmy jakby no przed południem w miarę jest wolna, w miarę, nie wiem, na przykład idzie na drugą zmianę, idzie w mia- na przykład w tym tygodniu na drugą zmianę do pracy, no to okej, można by było na przykład, albo na przykład ma może nie drugą zmianę jeszcze, tylko na przykład ma mm, połowę dnia, czy tam część, kilka godzin w pracy spędza i załóżmy y, wtedy ta osoba, y, a na przykład rano jeszcze robi jakieś inne rzeczy, załóżmy również na przykład ćwiczy, bo też są takie sytuacje i mam takie osoby. To na przykład możemy zrobić coś takiego, że zamiast po południu przygotowywać to konkretne jedzenie, to przeznaczyć po prostu ten czas w pierwszej połowie dnia na przygotowywanie tego jedzenia. Wtedy mamy jeszcze sporo czasu na to, żeby zrobić sobie po prostu na świeżutko z tego posiłek, tak, zjeść ze smakiem, a po południu na przykład no już to jedzenie dla rodziny będzie gotowe, a my sobie wtedy przeznaczamy czas na tę aktywność fizyczną. Oczywiście no dotyczy to osób, które mogą, no bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że nieraz może być na przykład tak, że no już tutaj o tej porze nie poćwiczę, no bo dzieci będą, a mam małe dzieci w domu, będą w domu i to jest po prostu no niemożliwe i tak dalej, i tak dalej. Zdaję sobie sprawę, ale jednym z rozwiązań jest po prostu to, że jeżeli macie możliwość, jeżeli tak się możecie zorganizować w pracy, To, żeby w pierwszej połowie dnia jednak na przykład bardziej przygotowywać te posiłki, te produkty, na przykład w dzień wcześniej przy-, zrobić sobie zakupy i na drugi dzień już mając gotowe produkty, po prostu przygotować to i już jedzenie będzie gotowe i po południu tylko ewentualnie mm, rodzina zje, a wy sobie zjecie na przykład wcześniej, jeżeli to będzie jakiś taki posiłek wysokowęglowodanowy, tak zwany zdradliwy, niepewny, do tego, żeby akurat zjeść go w drugiej połowie dnia, zwłaszcza właśnie gdy macie tendencję do tego, że ciężko jest Wam się powstrzymać po południu przed zjedzeniem większej porcji i ta kontrola rano po prostu jest osłabiona. Oczywiście jak najbardziej można planować takie posiłki, na przykład właśnie niektórzy przygotowują jedzenie w weekend i, no i gdzieś tam sobie mrożą i mają te posiłki już przygotowane przynajmniej tam na, na kilka dni. Ale jeżeli, na, a i jeszcze jest jeszcze ważna właśnie sprawa, aby po prostu mocno skupić się na tym, że że, że aby jeść, po prostu szukamy uczucia głodu, tak? Że jem w momencie, gdy mam uczucie głodu, czyli jakby wykasowuję w ogóle ze swojego mózgu temat jedzenia, dlatego że mam ochotę, jem tylko dlatego, że jestem głodna, głodny. Do tego jeszcze, czyli na przykład jeżeli mm, nie jestem głodna, głodny, no to nie jem tego po prostu po południu i nie sięgam, nie sięgam po, po te produkty, zwłaszcza po dania, które robimy milionowy, trylionowy raz. Myślę, że nie ma to aż tak ogromnego sensu i tak nie ma tutaj jak, takiej ogromnej potrzeby, to jest bardziej przyzwyczajenie, bardziej nawyk, niż faktycznie rzeczywiście um, będzie to jakieś przynosiło dobre, korzystne efekty. Po prostu można też um, bardziej przypilnować um, po prostu jak robimy to danie, żeby, żeby mieć te proporcje, albo nawet sobie je zapisać i potem po prostu za kolejnym razem je odtwarzać, a nie za każdym razem e, dosmakowywać, dosmakowywać, prawda? Bo generalnie z tego podjadania robi nam się naprawdę konkretny posiłek, a potem i tak chce nam się jeszcze zjeść, bo tacy się czujemy, jakbyśmy w zasadzie nie zjedli tego posiłku, prawda? E, Także dobrze by było na to zwrócić uwagę, czyli jem dlatego, że jestem głodna, głodny, a nie dlatego, że mam ochotę. No i jeszcze kwestia odraczania w czasie, czyli na przykład robię to jedzenie, mm, robię jedzenie po południu, jeżeli widzę, że to nie jest posiłek, który faktycznie byłby bezpieczny, na przykład na ten ostatni posiłek, który mamy zjeść, i ten skład nie będzie taki odpowiad-, jakby no bezpieczny dla nas, no to po prostu odraczamy w czasie, czyli bierzemy sobie, odkładamy pewną porcję i jemy na drugi dzień. Oczywiście niektóre osoby mogą mi powiedzieć, że no, ale to nie będzie już takie smaczne, no bo na świeżo jest takie najlepsze i tak dalej. Dobrze, jak najbardziej, natomiast no, aby była jakaś zmiana, aby zaszła zmiana, musimy się wprowadzić w pewien rodzaj dyskomfortu, tak? I po prostu parę dni możemy mm, po prostu przeczekać, odroczyć w czasie i zjeść sobie na przykład na świeżo w weekend, wtedy, kiedy będziemy przygotowywać jedzenie na świeżo, na przykład, tak? Dobrze też by było, żeby właśnie na głodnego nie robić posiłku, tylko po prostu coś zjeść jako posiłek, nawet jeżeli byłyby to jakieś takie bardziej prowiantowe produkty, bo nic byście na przykład nie mieli, no to zjadamy sobie na, na spokojnie po prostu coś jako posiłek i już wtedy do robienia mm, później jakiegoś posiłku, który ma być tak naprawdę jakimś obiadem na kolejny dzień, no to my już jesteśmy, mm, no nie jesteśmy głodni, głodne, więc ta, to ryzyko zajadania też może być po prostu zmniejszone. No i bardzo ważna, bardzo ważna, bardzo ważna rzecz to jest taka, że staramy się przejmować kontrolę nad tym, co robimy, zadawać sobie pytania, czego ja chcę, czy ja tego chcę, czy mi to służy, czy jest to chwilowa przyjemność, ile ja będę to odra- odrabiać potem, jak długo, bo po prostu no, zjemy coś w kilka minut, tak? Czy będzie to trwało łącznie z podjadaniem, takim właśnie kosztowaniem i tak dalej, x tam minut, no ale później, żeby to odrobić, a czyli dojść do wagi właściwej, tej wyjściowej sprzed podjadania, czy tego wieczoru, gdzie faktycznie żeśmy coś dojedli, dojadły, czy objedliśmy się, objadłyśmy się, to aby dojść do tego stanu redukcji, to czasami po prostu lekko, lekko mija tydzień czasu, tak? No bo najpierw musimy dojść do tego stanu obecnego, a potem musimy zejść z powrotem już jakby y, y, niżej z wagą, jakby zacząć schodzić niżej z wagą, żeby po prostu wprowadzić i wprowadzić, wpro, przepraszam, wprowadzając się w redukcję. Także y, to była taka dla, dla Was y, ode mnie propozycja w tym nagraniu. Cieszę się, że dotrwaliście do końca tego filmu i zapraszam do oglądania, wysłuchiwania oraz wdrażania tych zasad w przyszłości. Pa!